Witam Was na mojej kolejnej aktualizacji zegarów Metron od trzynastu do siedemnastu sztuk i każdego zegara zaprezentuję bicie. Trzynastka. Prezentuje się. Pięknie wybił ten zegar, super. Czternasta sztuka. Zaprezentuje się. No też piękne bicie zegara Metrona mojego oczywiście. Piętnasta sztuka. Ale jak pięknie on zabił, naprawdę. Pięknie bije moja piętnasta sztuka zegara Metrona. Szesnasta sztuka. Prezentuje się. No pięknie też się zaprezentował mój zegar Metron. Ładnie wybił, no. Dwa razy. I siedemnasta sztuka. Zaprezentuje się. No bardzo ładnie się zaprezentowała, no. Moja siedemnasta sztuka i ładnie wybił, no. Dwa razy, no. Super, no. Więc, moi drodzy, będą jeszcze inne filmiki na temat moich zegarów Metron oczywiście, no. W domu jeszcze mam ich dwanaście, a tu mam pięć. Czyli razem mam siedemnaście sztuk. No aż! Jeszcze dodatkowo dochodzą do moich zegarów Metron trzy zegary Metrony chodziki, które one nie chodzą, znaczy nie biją, tylko chodzą w ogóle. Zacznijmy od tego, no.